Witajcie z plaży Preveli. Musiałem tego vloga podzielić, bo tamta część już wyszła dość duża, dość długa. Także zaczynamy teraz nową od tego momentu. No i Ola jednak weszła do wody, ja nie wiem, bo jest kurczę zimna woda. Jak woda?
No cudowna! To jest świadectwo dla mojej koleżanki Justyny!
Tak, znowu morsuję.
Wykąpała!
Nie, słuchajcie, no jest piętnaście stopni.
Ale ona jest mega dziwna.
On mi polał po plecach, ja mu zaraz, ja ci zaraz odwołuję. W Chorwacji było cieplej wtedy w maju niż tutaj. Ta woda jest lodowata, czternaście to jest maks, może trzynaście.
Łap!
Nie wiem, jak ty tu weszłaś, naprawdę, laska.
Nasze dwa rumaki się kąpią.
Zimniej wody.
Haha, bardzo śmieszne. No tak.
A słyszałaś co tato?
Nie no, naprawdę.
Słuchaj, mi jaja się, mi jaja się, się skurczyły, tak tata powiedział.
Ja to nagrywam.
Spróbuj wejść, to zobacz.
To jest dziwne ogólnie. Nie, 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 nie.
Ale smaczna ta woda.
Po prostu to jest dziwne. Zrozumcie to.
Jak się przyzwyczai, to już nie jest taka zimna, naprawdę. Teraz jest lepiej. Choć ręce skostniałe, ale powiem wam, że czad.
To jest ile Juli ma miejsce od mamy, a to jest ile ja u taty.
No, no to jest kierowca, no co ty chcesz. No cześć, witajcie w Retimno.
Tu jest bardzo fajne. Retimno mul... No i co robisz?
No, tu będziemy szli.
Patrzcie, są wielkie nosy.
No, widzicie, jakie zabezpieczenie portu. Tam macie weneckie fortyfikacje z czasów Wenetów. Macie, wejdź po auto idzie.
Wow, super.
Tutaj macie całe nabrzeże knajpek, kafejek. Idziemy zwiedzić wieczorową porą Retimno.
Co to?
Jest ocena z historii.
A,
Mówiłeś, że tak ci dobrze poszło.
a co?
No.
A co?
Trójka.
Co?
No dobra, szóstka.
<laughs> No widzicie, tak to u nas wygląda oceny. <laughs> Super Maciek, świetnie.
A, łyknąłem.
<laughs> Idziemy uliczkami. Zobaczcie, że tutaj niby prawie deptak, a jednak auta jeszcze jeżdżą. Powiem wam, że oprócz takich pięknych, żyjących uliczek, które po prostu kocham, jest tu pachnie, po prostu różnego rodzaju zapachy tutaj mamy. Od jedzenia, po perfumy jakieś takie, nie wiem, lawendy, nie lawendy. No gąbkę możecie kupić sobie. No i zobaczcie, mamy tutaj skrzyżowanie, tu jest jedna uliczka pełna ludzi. Tu druga, co szliśmy, trzecia, tam czwarta, tu piąta. No dzieje się, a jest jeszcze przed sezonem. Tutaj ten budynek to jest lodzia taka wenecka.
I tutaj jest jakaś wystawa archeologiczna. Pełno sklepików, słuchajcie. Wszystkie są otwarte. Naprawdę wszystkie.
Ja chcę z tatą zrobić tak. Poszedłbym z tatą do sklepu i bym powiedział tacie dokładnie, bym pokazał, co bym kupił mu na jego miejscu.
Ja na samą myśl jestem przerażony, co by Maciek mi wybrał. Ola, zobacz, tu masz do dowodu inspirację, zobacz.
Mi się to podoba. To mi jest bardzo ładne.
Takie tory, taka, takie z bali właściwie drewnianych i taki, takie dzienniczki, no.
Jest takie wyjątkowe.
Zobaczcie kamieniczki, jakie są takie w takich niebiesko-białych, kremowych kolorach. Tutaj następna taka cała niebieska. Ładne są te kamieniczki tu. Tu przed chwilą była wojna tych dwóch psów. Chciałem nagrać, ale już się skończyła. Właściwie cała taka ulica, tutaj jest plaża po tej stronie z palmami i tu jest cała ulica po prostu pełna w knajpach. Kawka trzy pięćdziesiąt, nie, Duff Beer trzy pięćdziesiąt, ciemne piwo. Słuchajcie, nic nie mówię, ale chcę wam dać poczuć chwilę atmosferę tego miejsca.
Ale ja coś powiem, kupmy lody.
A to jest dobry pomysł. Także jak miejsce takie imprezowe, żeby sobie się przyjść, posiedzieć w knajpie, gdzieś muzyczka czy coś, to tutaj. A nie jesteśmy w sezonie, słuchajcie, kwiecień. Fontanna tutaj jest.
Jesteśmy tutaj, a potem dalej idziemy do Rimon, Fontanna Rimondi.
Dobra, czyli teraz tu pójdziemy w lewo tą uliczką i tu, dobra?
Mhm.
Jak ja lubię ulicznych grajków. Dobrze gra.
Φωτιά στα φρένα, μην το κάνεις θέμα που στο ζητάω.
Tu jest trochę ciemno, ale to jest sztuczne drzewo, Ola. To jest sztuczne, słuchajcie, my tutaj idziemy. Ale pięknie kwitnie, słuchajcie, to jest sztuczne drzewo. Ale numer. A jak ja lubię takie lampki też na górze, to jest dobry pomysł. Widzicie ten listek? Zawiera dwadzieścia procent olejku z konopi indyjskich. To powiem wam, że no to jest podobno tajemnicą Poliszynela, że tutaj jest największa chyba w Europie hodowla konopi indyjskich na Krecie.
Ale kiedyś, jak byliśmy zarabiać
Tu też.
Kupują sobie taki balsam na ten i bardzo im pomaga na różnego rodzaju takie bóle mięśniowe i tak dalej.
No lecznicza marihuana, z jakiegoś powodu też jest lecznica. No właśnie widzę. Dzieci mi się zgubiły, kurczę. No dobra, są.
Gdzie najbardziej tam poszliśmy, bo ja chciałem, żeby, żeby Jula, ja myślę, że Jula przychodzi, a Jula myśli, o lody, a Jula myślała, że ja przewożę.
Gdzie wy byliście? Stoimy piętnaście minut, bo Maciek wybiera sobie opakowanie na telefon. No jest idealnie. To, co mieliśmy w ulicy, jest właściwie to samo, bo jest pełno sklepików, tylko tam tak naprawdę była jedna, trzy uliczki. Tu jest takie centrum. Tu nie ma takiego centrum starego, ale tych uliczek, że można się zgubić, jest pełno. I wszystko otwarte, jakieś słodycze, wszystko kusi. O, ma... pokażę wam, co Maciek sobie kupił. Pokaż, co sobie kupiłeś. No, owocki sobie kupił.
Najbardziej lubię winogrona.
I tutaj ten portyk, to się nazywa Porta Góra. To pozostało ze starych zabudowań. A my idziemy tutaj tą uliczką. Właściwie tu jest masę tych uliczek, naprawdę już się zgubiłem. Rodzina wypatrzyła takie coś. Nie wiem, z czym wam to się kojarzy, ale nie piszcie w komentarzach. Bo mnie YouTube zaraz, słuchajcie, wiecie. Jak wam się podobają te durne nasze vlogi, a jeszcze nie zasubskrybowaliście, to, to zważcie. Nam będzie bardzo miło, będziemy mieli motywację, żeby dalej takie rzeczy robić. Nie byłoby vloga bez kota. A Maciek dorwał kolejnego. Cześć, koteł. <laughs>
<laughs>
O, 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 ząbkami, uważaj. Zobaczcie. Wystawił się. A, widzisz, znasz koty. Znasz koty.
Tak też Pusia robi Binka, szczególnie Binka.
No. A słuchajcie, tu z tyłu mamy kościół Matki Boskiej od Aniołów. Oni to nazywają naszej matki, naszej Pani od Aniołów. Zwróćcie uwagę tutaj na ten wykusz taki cały drewniany. Albo na te drzwi tutaj z kołatkami. Też ich bardzo dużo jest. Tutaj, ale powiem wam tak. Wiem już, za co ludzie kochają tak greckie wyspy.
Lubię te miasteczka.
Miał. Tutaj idziemy. To jest kapralu. Tu taki sklep ze skórami, ale powiem wam, tak pachnie skórą. Z torbami. <laughs> Nie ze, znaczy z torbami z tej skóry, no. Dobra, nie czepiajcie się. A tu takie rękodzieło. Zwracajcie uwagę na takie kamieniczki. Jak to pięknie jest zrobione czasami. Albo tu ten taki wykurz wielki znowu.
Kajka.
Zielony. Cześć! Hej! A tu mieliśmy fajnego gościa. A tu zobaczcie, taki pub. I tam w środku po prostu, no ja nie wiem, czego tu nie ma. Wszystko jest w tym pubie. Słuchajcie, wszystko, co można było powiesić na ścianę. Ale rewelacyjnie to wygląda. Tu z kolei, zobaczcie, na górze, na tej siatce są rozpięte, to są wisterie, glicynie takie. I takie lampy wiklinowe.
Patrz, to jest piękne.
Ale czad, ale miejsce, słuchajcie. Nie, no to ja już nie wiem, gdzie jesteśmy, ale po prostu niesamowite jest rethymno i, i nie ma sezonu. Albo tu oto Cola fotografuje. Zobaczcie, jakieś takie pozostałości kolumn starych.
No to tu jest ta fontanna Rimondi. I to tu mnie kapral prowadził. Rimondi ona się nazywa, prawda?
Tak, fontanna Rimondi.
Rimondi. Wenecka. Czyli, czyli ze czasów panowania weneckiego. Czyli przed tysiąc sześćset którymś rokiem, gdzie Turkowie to podbili. No pięknie, słuchajcie, naprawdę, aż się chce tu chodzić.
Leci z niej woda, ale chyba jeszcze nie teraz. Normalnie leci z niej woda, ale normalnie leci.
No, tu nie leci woda.
Może teraz zima jest, nie wiem.
Aha. Super, piękne jest. Słuchajcie, nie wiem co tu jest, ale zobaczcie na to lusterko. Teraz mi YouTube wytnie, słuchajcie, ten fragment na pewno za tą muzykę. Nie wiem, czy wiecie, co to jest. Dlatego mówię, bo jeżeli nie będę mówił, to zaraz uzna, że ja piratuję tą muzykę. Wiecie co, powiem wam tak, no zawsze jak jest taka muzyka, to YouTube wycina po prostu i mówi, że autor tej muzyki prawa autorskie e, sobie zastrzega. No i powiedzcie mi, czy słusznie, że przechodzę gdzieś ulicą, nagrywam, a YouTube mi wycina tą i tutaj jakieś roszczenia dotyczące praw autorskich wrzuca. Słusznie czy nie? Napiszcie w komentarzu. Ale zobaczcie tutaj jaka galeria cudna, jakie lampy.
O, zobaczcie, Maciek, jakie obraz.
Ale mega. Dlaczego Maciek? Ja wam powiem, dlaczego Maciek. <laughs> Maciek ma bardzo duży talent akurat do takiego rzeczy i bardzo się tym zawsze interesował. Dlatego mama mówi, zobacz Maciek. Na meczet. On tutaj powstał w okolicach tysiąc sześćset jakoś tak, za, za panowania wojsk osmańskich, ponieważ Turcy jak podbili Kretę, to sobie po prostu pobudowali meczety. Zobaczcie, tutaj taki minaret jest. tysiąc sześćset pierwszy. Słuchajcie, no coś mi nie pasowało, bo Turki, Turkowie podbili tysiąc sześćset coś czterdziesty któryś e, Kretę, więc no ten meczet był na początku kościołem katolickim, e, zbudowany właśnie około tysiąc sześćsetnego roku, tysiąc sześćset pierwszym bodajże. No i dopiero potem został podbity przez, e, jak Turcy Kretę podbili, to wtedy został zmieniony na meczet. A potem po jakimś czasie mu ten minaret dobudowali. O, zobaczcie, tutaj teraz ten minaret widać. Wysoki jest. Jeszcze jesteśmy z tej strony. Zwróćcie uwagę na te trzy kopuły, jak fajnie wyglądają. No to takiej architektury sakralnej to nie widziałem jeszcze.
Tutaj te, w tej chwili odbywają się koncerty, ponieważ ma niesamowitą akustykę, więc tutaj się odbywają koncerty.
A właśnie, a tutaj zobaczcie, takie miejsce, e, no gdzie sobie ludzie po prostu odpoczywają. Deskorolki, hulajnogi, tu nawet jakieś graffiti takie całkiem ładne. Temperatura około dziewiętnastu stopni. Wszędzie knajpy. Powiem wam jeszcze, że ten kremik, co kupiliśmy w poprzednim vlogu od zakonnic, naprawdę działa cuda. I na przykład świetnie działa na obtarcia. To mogę wam zagwarantować, sprawdzone, sprawdziliśmy. Rewelacyjny jest, jeszcze pięknie pachnie. A my kończymy wieczorek z Rethymno. To tyle, na razie.